Witam bardzo serdecznie. W tym materiale omówię pojęcie ciągu rekurencyjnego. Pokażemy sobie, co to takiego jest ciąg rekurencyjny oraz jak rozwiązywać różne typy zadań z ciągiem rekurencyjnym. Na koniec nawet pokażemy sobie zadanie trochę wykraczające poza poziom podstawowy, mianowicie wyznaczanie wzorów rekurencyjnych ciągów, mając wzory ogólne tych ciągów. Zacznijmy jednak od początku. Spójrzmy na zadanie pierwsze. Mamy tutaj właśnie przykład ciągu określonego rekurencyjnie, czyli w taki sposób, że mamy podany pierwszy wyraz tego ciągu, a kolejny wyraz już jest określony za pomocą wyrazu poprzedniego. No i w ten sposób można obliczać wszystkie kolejne wyrazy. Może być tak, że będziemy mieli dany pierwszy wyraz, a może być tak, że będzie danych kilka pierwszych wyrazów. Tak jak w zadaniu trzecim mamy podany pierwszy wyraz, drugi wyraz, a już trzeci wyraz musimy obliczyć, korzystając z dwóch wyrazów poprzednich, czyli pierwszego i drugiego. Wróćmy jednak do przykładu pierwszego. Z takimi przypadkami ciągów rekurencyjnych na poziomie podstawowym będziecie mieli do czynienia najczęściej, że będzie podany pierwszy wyraz tego ciągu, a kolejny już będzie zależny od wyrazu poprzedniego. Spróbujmy sobie wyliczyć kilka pierwszych wyrazów tego ciągu. A jeden jest równe dwa, a teraz, żeby obliczyć wyraz drugi, no to już korzystamy z tego przepisu i widzimy, że wyraz n plus pierwszy to jest trzy razy wyraz poprzedni, czyli n plus jeden. Czyli my tu piszemy trzy razy wyraz poprzedni, czyli pierwszy, czyli dwa plus jeden, czyli tu mamy sześć plus jeden, czyli siedem. No to obliczmy teraz wyraz trzeci. Znowu korzystamy z naszego przepisu trzy razy wyraz poprzedni, który przed chwilą wyliczyliśmy, że jest równy siedem, plus jeden, czyli dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden plus jeden, czyli dwadzieścia dwa. No i teraz wyraz czwarty to jest trzy razy wyraz poprzedni, czyli dwadzieścia dwa plus jeden, czyli sześćdziesiąt sześć plus jeden, czyli sześćdziesiąt siedem. No i właśnie w taki sposób możemy wyliczać kolejne wyrazy ciągu określonego rekurencyjnie. Zatem polecenie do naszego zadania wykonaliśmy, obliczyliśmy wyraz czwarty, teraz wyraz piąty, szósty i tak dalej na takiej samej zasadzie możemy obliczać. Ograniczeniem ciągów danych rekurencyjnie jest to, że nie możemy od razu obliczyć jakiegoś dalekiego wyrazu, na przykład setnego, dwusetnego, ponieważ musielibyśmy obliczyć wszystkie poprzednie wyrazy, w związku z tym, że kolejny wyraz zawsze obliczamy na podstawie wyrazów poprzednich. Czasami jest taka możliwość, że ze wzoru danego rekurencyjnie da się wyznaczyć wzór ogólny, no ale zazwyczaj nie jest to taka prosta sprawa. Czasem można, ale też nie zawsze jest to takie łatwe. Pokażemy sobie to jeszcze w dalszej części tego nagrania.
Przejdźmy teraz do zadania drugiego. Damy, dany mamy tutaj ciąg określony rekurencyjnie w taki sposób, czyli mamy dany pierwszy wyraz, a wyraz kolejny jest uzależniony od wyrazu poprzedniego podniesionego do kwadratu i jeszcze minus trzy n. Musimy obliczyć sumę sześciu pierwszych wyrazów tego ciągu. Żeby rozwiązać takie zadanie, to niestety musimy obliczyć te sześć pierwszych wyrazów, a potem je na piechotę wysumować. No to liczymy. A jeden mamy, to jest minus jeden. No to teraz liczymy A dwa, drugi wyraz. Z naszego przepisu bierzemy wyraz A n, czyli poprzedni, czyli nasze minus jeden podnosimy do kwadratu, czyli będzie minus jeden kwadrat minus dalej trzy razy n, a n jest równe ile? No to mała zagadka, bo liczymy wyraz drugi, czyli w tym wzorze mamy dwójkę i żeby tu była dwójka, no to n musi być równe jeden, czyli n jest równe jeden. Tak samo tutaj braliśmy wyraz pierwszy. Naszym n była jedynka, czyli odejmujemy minus trzy razy jeden, to się równa, minus jeden do kwadratu to jeden, minus trzy to będzie minus dwa. No i dalej już będzie szło łatwiej, bo przećwiczyliśmy nasz przepis na ciąg rekurencyjny, a trzy to się równa poprzedni wyraz do kwadratu, czyli minus dwa do kwadratu minus trzy razy n, czyli razy dwa. To się równa cztery minus sześć to jest minus dwa. No i w tym momencie zauważamy, że mamy taki sam wyraz ciągu. I mogłoby nam się wydawać, że dalej też już będą minus dwójki, do tego się przyzwyczailiśmy przy ciągach arytmetycznym i geometrycznym, że jak kolejny wyraz jest taki sam, to znaczy, że albo różnica ciągu arytmetycznego jest równa zero, albo iloraz ciągu geometrycznego jest równy jeden. W przypadku ciągów rekurencyjnych jednak tak być nie musi. No i zobaczmy, co nam da wyraz czwarty. Wyraz czwarty jest równy. Wyraz poprzedni minus dwa do kwadratu, czyli zaczyna się tak samo jak poprzednio, ale tu już będziemy mieli minus trzy razy n, które jest o jeden mniejsze od czterech, czyli w tym przypadku jest równe trzy. No i tu już wejdzie nam cztery minus dziewięć, czyli minus pięć. No to jeszcze obliczmy a pięć, to będzie poprzedni wyraz, czyli minus pięć do kwadratu minus trzy razy n, czyli razy cztery, to się równa dwadzieścia pięć minus dwanaście, czyli trzynaście. No i teraz jeszcze a sześć, wyraz poprzedni, czyli trzynaście do kwadratu, minus trzy razy pięć, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć, minus piętnaście, to będzie sto pięćdziesiąt cztery. No i gdy mamy już wyliczone sześć pierwszych wyrazów, to możemy obliczyć sumę sześciu pierwszych wyrazów. Dodajemy je minus jeden plus minus dwa plus minus dwa plus minus pięć i dalej jeszcze plus trzynaście plus sto pięćdziesiąt cztery, no i to wychodzi równe sto pięćdziesiąt siedem.
Zauważcie, że w tym ciągu danym rekurencyjnie kolejne wyrazy układały się w taki dosyć ciekawy sposób. Na początku nasz ciąg był malejący. Minus jeden, minus dwa, minus dwa to w ogóle przez moment był stały, potem jeszcze zmalał na minus pięć, a potem już urósł. Jeżeli byśmy się chwilę nad tym zastanowili, no to on dalej będzie też już rosnący. Będzie się układał trochę tak jak funkcja kwadratowa. Na początku była malejąca, potem się odbiła, był wierzchołek paraboli i już teraz szybko rośnie. Kwadraty zdominują tutaj ten ciąg. Będzie to bardzo szybko rosnący ciąg. Wyraz siódmy, gdybyśmy chcieli obliczyć, to już byłoby sto pięćdziesiąt cztery do kwadratu minus jakieś trzy razy sześć, czyli minus osiemnaście, minus mała liczba. To, co tu odejmujemy, już jest bardzo mało, a te kwadraty niesamowicie szybko teraz by rosły. Przejdźmy sobie teraz do zadania trzeciego. Tutaj mamy dany ciąg określony rekurencyjnie w taki sposób, że mamy dane dwa pierwsze wyrazy tego ciągu, a kolejny wyraz jest uzależniony właśnie od dwóch poprzednich wyrazów. Musimy obliczyć wyraz piąty. Mamy pierwszy, drugi, no to liczymy na początku trzeci. Możemy sobie też ciągi wypisywać w taki sposób. Mamy wyraz pierwszy, mamy wyraz drugi, no to liczymy wyraz trzeci. Jak go liczymy? Jest to po prostu iloczyn poprzednich wyrazów, czyli dwa razy trzy to jest sześć. No to kolejny wyraz to będzie trzy razy sześć, czyli osiemnaście. No to kolejny wyraz znowu iloczyn dwóch poprzednich. sześć razy osiemnaście to będzie sto, sześćdziesiąt plus czterdzieści osiem to będzie sto osiem. No i kolejny wyraz to już byłoby osiemnaście razy sto osiem, to już duża liczba. Na szczęście mamy tutaj już to, co nas proszą, czyli wyraz piąty, to jest nasze A pięć. No i odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź D. Także jak widzicie, obliczanie kolejnych wyrazów w ciągu danego rekurencyjnie jest dosyć łatwe. Mamy wzór po prostu, który wykorzystuje poprzednie wyrazy ciągu. Najczęściej jeden, ale może wykorzystywać dwa, trzy lub więcej wyrazów ciągu. To nie powinno nas wystraszyć, jeżeli tu będzie więcej tych wyrazów. Po prostu muszą one być jawnie określone na początku naszego wzoru rekurencyjnego, żebyśmy mogli z tego korzystać przy wyliczaniu wyrazów kolejnych. Popatrzmy teraz na zadanie czwarte. Tutaj musimy uzasadnić, że ciąg dany rekurencyjnie w taki sposób jest monotoniczny. Jak to zrobić najlepiej, najprościej? Chyba najlepiej jest zbadać różnicę dwóch kolejnych ogólnych wyrazów tego ciągu. Czyli wzięlibyśmy nasz wyraz n plus pierwszy i odjęlibyśmy od niego wyraz poprzedni. Jeżeli taka różnica wyjdzie większa od zera zawsze, to będzie oznaczało, że ciąg jest rosnący. W przypadku ciągów arytmetycznych taka różnica zawsze wychodzi jako stała liczba, to jest różnica ciągu arytmetycznego. Tutaj raczej tak nie będzie, no ale się przekonamy, zobaczymy, co nam wyjdzie.
A n plus jeden. Żeby napisać wzór na a n plus jeden, no to możemy wykorzystać to, co mamy tutaj napisane. Tu mamy wzór na a n plus jeden, czyli to przepisuję. trzy n plus a n minus dwa. I teraz mamy minus a n, no to mogę tu napisać po prostu minus a n, dlatego, bo w tym wzorze na a n plus jeden a n występuje. I tutaj tak ładnie mi się to odejmie, że otrzymam po prostu trzy n minus dwa. No i teraz przychodzi czas na małą analizę. Zastanawiamy się, jaki będzie znak tego wyrażenia. To jest ogólna różnica dwóch kolejnych wyrazów tego ciągu. My wiemy, że nasze n są większe bądź równe jeden. Są to liczby naturalne, dodatnie. I teraz dla takich nów dodatnich to wyrażenie będzie zawsze większe od jeden. Najmniejszy n, jaki tu możemy podstawić, to n równy jeden. trzy razy jeden to trzy, minus dwa to będzie jeden. A jak już n podstawimy równego dwa, to trzy razy dwa sześć, minus dwa cztery. Jest to wyrażenie rosnące, wyrażenie liniowe rosnące i możemy napisać, że dla nów większych bądź równych jeden to wyrażenie trzy n minus dwa jest większe od zera. To stąd wynika, że ciąg a n jest rosnący. W tym przypadku dosyć łatwo było zauważyć, że to wyrażenie jest dodatnie dla nów większych bądź równych jeden. Jeżeli tego jednak nie widać byłoby na pierwszy rzut oka, to po prostu piszemy sobie takie równanie. Nasze, nasza różnica dwóch kolejnych wyrazów ciągu, sprawdzamy, czy jest większa od zera. Moglibyśmy napisać mniejsze od zera, nie ma to znaczenia, po prostu sprawdzamy znak tego wyrażenia, kiedy jest większe od zera, a kiedy jest mniejsze od zera. No i trzeba po prostu wtedy rozwiązać taką nierówność. Co robimy tradycyjnie? trzy n większe od dwóch, no i tu by wyszło, że n musi być większe od dwóch trzecich. Czyli stąd by płynął taki wniosek, że ta różnica jest dodatnia, czyli ciąg jest rosnący pod warunkiem, że n jest większe od dwóch trzecich. No ale my wiemy, że n jest większe od jeden, większe bądź równe jeden. Czyli ten warunek jest spełniony dla wszystkich nów określających nasz ciąg, czyli nasz ciąg jest zawsze rosnący. Także w ten sposób możemy sprawdzać znak różnicy, po prostu rozwiązując taką nierówność, chyba że widać to od razu, no to nie musimy tego robić. Tak jak powiedziałem, gdyby tu wyszła nam liczba stała równa pięć, dziesięć, jedenaście albo minus trzy, gdyby nam tutaj wyszło, no to mielibyśmy zawsze ujemną różnicę, co by oznaczało, że nasz ciąg jest malejący. Gdyby nam tu wyszło po prostu minus n, to tak samo byłaby to zmienna różnica dwóch kolejnych wyrazów, ale zawsze ujemna. Minus n dla n większych bądź równych jeden byłby zawsze ujemny i wtedy mielibyśmy ciąg malejący.
Krótko mówiąc, żeby zbadać monotoniczność ciągu, no to sprawdzamy różnicę dwóch kolejnych wyrazów i sprawdzamy, jaki jest znak tej różnicy. Jeżeli wyjdzie zależny od n, to musimy sprawdzić, jak się zachowuje takie wyrażenie zależne od n, kiedy jest większe, a kiedy jest mniejsze od zera. No i jak wyjdzie, że zawsze jest większe od zera, to jest rosnące, jak zawsze mniejsze od zera, to jest malejący, a jeżeli wyjdzie trochę takie, trochę takie, no to wtedy ciąg jest niemonotoniczny. Ewentualnie jest monotoniczny do pewnego momentu i zmienia tą monotoniczność za jakiś czas. Tak jak na przykład ten ciąg w zadaniu drugim. Na początku można było powiedzieć, że jest monotoniczny malejący, minus jeden, minus dwa, minus dwa, minus pięć. Właściwie mógłbym powiedzieć, że jest monotoniczny nierosnący, bo tu przez moment był stały, a potem już od minus piątki zaczyna być rosnący, czyli zmienił swoją monotoniczność. Ale globalnie o tym ciągu powiemy, że jest niemonotoniczny. Na początku maleje, potem jest przez chwilę stały, potem znowu maleje, potem rośnie. Zdecydowanie niemonotoniczny jako cały. No to przejdźmy teraz do zadania piątego. Tutaj musimy obliczyć wyraz dwa tysiące dwadzieścia pięć ciągu danego rekurencyjnie w taki sposób. Wydawałoby się zadanie dosyć straszne, bo jakiś bardzo odległy wyraz musimy obliczyć, no ale żeby się z tym jakoś uporać, to po prostu wypiszmy sobie kilka początkowych wyrazów tego ciągu i zobaczymy, jak on się kształtuje. Wyraz pierwszy jest równy pięć. Wyraz kolejny to dwa minus wyraz poprzedni, czyli dwa minus pięć, czyli będzie minus trzy. No to kolejny wyraz. dwa minus wyraz poprzedni, czyli dwa minus minus trzy to będzie dwa plus trzy, czyli pięć. No to wyraz kolejny. dwa minus wyraz poprzedni. dwa minus pięć minus trzy. No i widzimy, że nasz ciąg będzie się układał właśnie w taki sposób. Na przemian będzie to minus trzy i pięć i tak dalej. Zatem nasz wyraz dwa tysiące dwudziesty piąty będzie równy albo minus trzy, albo pięć. Żeby to ustalić, która z tych dwóch opcji, to popatrzymy na wyrazy parzyste i nieparzyste. To jest nasze A jeden, tu było obliczone A dwa, no i dalej mamy A trzy, tutaj jest A cztery, czyli widzimy, że nieparzyste wyrazy są piątkami, a parzyste dwójka, czwórka, szóstka są minus trójkami. A dwa tysiące dwadzieścia pięć ma tutaj indeks nieparzysty, czyli będzie piątką. Zatem stąd wynika, że A dwa tysiące dwadzieścia pięć jest równy pięć, a A dwa tysiące dwadzieścia sześć będzie równy minus trzy i tak dalej. Także w ciągach rekurencyjnych też mamy tą fajną sprawę, że co prawda nie mamy danego wzoru ogólnego, ale z naszego przepisu na wyraz kolejny, w zależności od wyrazów poprzednich, możemy sobie wypisać kolejne wyrazy takiego ciągu i poszukać zależności. Albo nawet w takim zadaniu o monotoniczności sprawdzić, jak będą się układały te kolejne wyrazy, czy ciąg rośnie, czy ciąg maleje. Natomiast, żeby formalnie wykazać, że jest rosnący bądź malejący, to niestety trzeba zbadać taką różnicę ogólnych wyrazów ciągu. Nie wystarczy wypisać kilku kolejnych wyrazów, żeby pokazać, że jest monotoniczny. Ewentualnie wystarczy wypisać kilka kolejnych wyrazów, żeby pokazać, że jest niemonotoniczny. Tak jak tutaj, wypisaliśmy kilka wyrazów, no i już widać, że nie jest ani rosnący, ani malejący, bo zmienia się na zmianę. Roś, maleje, rośnie, maleje, rośnie. Czyli już z wypisania akurat tutaj kilku kolejnych wyrazów można pokazać, że ciąg jest niemonotoniczny. Żeby jednak pokazać, że jest, no to trzeba pokazać, że znak różnicy jest zawsze dodatni albo zawsze ujemny. No dobrze, no to przejdźmy do zadania szóstego. Tu musimy uzasadnić, że ciąg określony rekurencyjnie w taki sposób jest arytmetyczny i musimy wyznaczyć wzór ogólny tego ciągu. To zadanie też już moim zdaniem trochę wykracza ponad poziom podstawowy, ponieważ nie musimy na pewno umieć wyznaczać wzorów ogólnych ciągów danych rekurencyjnie, chyba że są właśnie jakieś takie bardzo szczególne, tak jak na przykład ten. Co zrobić, żeby udowodnić, że ciąg jest arytmetyczny? Musimy pokazać, że ma stałą różnicę r, czyli różnica dwóch sąsiednich wyrazów, czyli wyrazu a n plus jeden i wyrazu a n musi wyjść nam stałą liczbą. Jeżeli wyjdzie zależna od n, to nie jest to ciąg arytmetyczny. No to sprawdzamy. Piszemy wzór na a n plus jeden taki jak mamy tu, to jest a n plus trzy minus to co było, czyli minus a n, a n odejmują się, zostaje trzy. Wyszła nam stała liczba i to jest różnica ciągu arytmetycznego. Mamy wyraz pierwszy, mamy różnicę, to jesteśmy w stanie stąd napisać wzór ogólny tego ciągu. A n to jest a jeden plus n minus jeden razy r. Wzór ogólny ciągu arytmetycznego, czyli w naszym przypadku to będzie zero plus n minus jeden razy r, czyli razy trzy, czyli to będzie trzy n minus trzy. Mamy wyznaczony wzór ogólny ciągu arytmetycznego, no i pokazaliśmy, że ten ciąg tak naprawdę jest ciągiem arytmetycznym. Także generalnie nie taka trudna sprawa i udało nam się w takim szczególnym przypadku wyznaczyć wzór ogólny tego ciągu, co generalnie dla ciągów danych rekurencyjne, rekurencyjnie zazwyczaj jest albo niemożliwe, albo bardzo, bardzo trudne. Tutaj będziemy mieli jeszcze kolejny przykład podobny, analogiczny, tylko dla ciągu geometrycznego. Musimy uzasadnić, że taki ciąg dany rekurencyjnie jest geometryczny i tym razem pytanie jest, którym wyrazem tego ciągu jest liczba czterdzieści osiem. No to spróbujmy najpierw uzasadnić, że ten ciąg jest geometryczny. Analogicznie jak dla ciągu arytmetycznego, tym razem dla ciągu geometrycznego musimy pokazać, że iloraz dwóch kolejnych wyrazów jest stałą liczbą, jest tym ilorazem ciągu równym q. Czyli chcemy sprawdzić, że a n plus jeden, gdy podzielimy na a n, czyli wyraz poprzedni, to uzyskamy stałą liczbę, niezależną od n.
No to podstawiamy pod a n plus jeden to, co mieliśmy, minus dwa razy a n, podzielić na a n, znowu a n się skracają, no i wychodzi nam minus dwa, czyli to jest iloraz Q naszego ciągu geometrycznego. Mając iloraz Q, możemy wyznaczyć wzór na n-ty wyraz tego ciągu, albo na piechotę policzyć z trójki, kiedy dojdziemy do czterdziestki ósemki, mnożąc poprzedni wyraz przez minus dwa, co też można było zrobić bezpośrednio z naszego ciągu danego rekurencyjnie. No ale musieliśmy pokazać, że ciąg jest geometryczny, czyli że ma stały ten iloraz, równy w tym przypadku minus dwa. Spróbujmy jednak wyznaczyć wzór ogólny, tak jak tu zrobiliśmy dla ciągu arytmetycznego, chociaż nie proszą nas o to w tym zadaniu. Napiszmy, że a n to się równa. No i jak to było? Pierwszy wyraz a jeden razy q w potędze o jeden mniejszej niż n, czyli n minus jeden, czyli to się równa. Pierwszy wyraz, czyli trzy razy q, czyli minus dwa w potędze n minus jeden. No i mamy wzór na n-ty wyraz i teraz zastanawiamy się, dla jakiego n taki wzór będzie równy czterdzieści osiem, czyli musimy po prostu rozwiązać takie równanie. trzy razy minus dwa do potęgi n minus pierwszej równa się czterdzieści osiem. Dzielimy na początku to równanie stronami przez trzy, no i wychodzi, że minus dwa do potęgi n minus pierwszej równa się szesnaście. No i teraz minus dwa do której potęgi da nam szesnaście? No dwa do czwartej daje szesnaście, ale minus dwa tak samo do potęgi parzystej minus zniknie, da nam szesnaście, czyli ten wykładnik n minus jeden musi być równe cztery, czyli wychodzi, że n jest równe pięć. No i stąd wniosek, że piąty wyraz jest równy czterdzieści osiem. No i w ten sposób znaleźliśmy rozwiązanie tego zadania, ale równie dobrze mogliśmy to znaleźć na piechotę. Jest to trochę niebezpieczna metoda, bo czasami moglibyśmy musieć wypisać dużo wyrazów w ciągu, aby znaleźć ten, o który chodzi, ale zazwyczaj nie jest to też tak bardzo daleko w tych zadaniach. Spróbujmy może sobie zrobić nawet dla treningu z naszego ciągu rekurencyjnego, nawet nie patrząc teraz na wzór ogólny ciągu geometrycznego. Pierwszy wyraz jest równy trzy, a kolejny minus dwa razy poprzedni. trzy razy minus dwa to będzie minus sześć. Kolejny minus sześć razy minus dwa to dwanaście. dwanaście razy minus dwa to będzie minus dwadzieścia cztery. Kolejny minus dwadzieścia cztery razy minus dwa to będzie na plusie czterdzieści osiem. A następny czterdzieści osiem razy minus dwa to będzie minus dziewięćdziesiąt sześć. I tak dalej. Także widzicie, że z ciągu, ze wzoru ciągu danego rekurencyjnie można bardzo szybko wyliczać kolejne wyrazy. Jest to dosyć łatwe. No i tutaj szybko znaleźliśmy ten czterdziesty ósmy wyraz. Widzimy, że jest on na piątym miejscu, czyli to jest nasze A pięć. No ale mając wzór ogólny ciągu geometrycznego też mogliśmy to wyliczyć w ten sposób.
To przejdźmy jeszcze na sam koniec do najtrudniejszego zadania ósmego. Mamy tutaj dane trzy ciągi i musimy wyznaczyć ich wzory rekurencyjne. Jak to zrobić? Weźmy na początku ten najłatwiejszy ciąg a n równy pięć n minus siedem. Żeby wyznaczyć ciąg rekurencyjny, to chcemy mieć przede wszystkim wzór na a n plus jeden. No to spróbujmy wyliczyć takie a n plus jeden, najpierw korzystając z tego wzoru ogólnego, po prostu podstawiając pod n n plus jeden, czyli to będzie pięć razy n plus jeden minus siedem, to się równa pięć n plus pięć minus siedem. No i w tym momencie się na chwilę zatrzymajmy, ponieważ chcielibyśmy mieć wzór rekurencyjny, czyli to a n plus jeden, chcielibyśmy, żeby było zależne od a n. Ale widzimy, że tutaj mamy pięć n minus siedem, co tak naprawdę jest a n-em, czyli możemy napisać, że tu mamy tak, pięć n minus siedem plus pięć. Po prostu zamieniłem kolejnością te wyrazy. A to, co jest tutaj, no to jest nasze a n, czyli możemy napisać, że to jest a n plus pięć. No i w ten sposób wyliczyliśmy wzór na n plus pierwszy wyraz w zależności od wyrazu poprzedniego, n-tego. No i teraz pozostaje jeszcze nam obliczyć wyraz pierwszy, a jeden. To możemy zrobić z tego wzoru pięć razy jeden minus siedem to będzie minus dwa. No i mamy przepis na a n plus pierwszy wyraz, że to jest a n plus pięć. I gotowe. Mamy wzór rekurencyjny ciągu, który był dany wzorem ogólnym. No to spróbujmy teraz tą samą procedurę przeprowadzić dla dwóch kolejnych e, przykładów, czyli dla ciągu B N oraz C N. W szczególności przykład C N to już zdecydowanie wykracza ponad poziom podstawowy, ponieważ mamy tutaj silnię. No ale zrobimy sobie te przykłady, tutaj pod punkt A, tutaj pod punkt B, e, ciąg B N. Tak samo szukamy, ile jest równe B N plus jeden, no to podstawiamy do tego wzoru pod n n plus jeden, mamy dwa dzielone na trzy do potęgi n plus pierwszej, to się równa i będziemy chcieli z tego wzoru zrobić częściowo wzór B N, żebyśmy tutaj mieli coś razy B N albo wzór ten B N plus coś. No krótko mówiąc, chcemy tak jak w przykładzie A wyłuskać w jakiś sposób tutaj wzór B N, czyli to wyrażenie dwa przez trzy n. No to jest dosyć łatwa sprawa, bo możemy napisać tak, że mamy tu dwa dzielone na trzy razy trzy do potęgi n-tej, czyli to jest inaczej jedna trzecia razy dwa przez trzy do n-tej. No i to, co mamy tutaj, to jest już nasz wzór B N, czyli mamy, że to jest jedna trzecia razy B N. No i jeszcze wypada wyliczyć B jeden, to się równa dwa na trzy do pierwszej, czyli na trzy, czyli to jest dwie trzecie. No i B N plus jeden to się równa jedna trzecia B N. No i mamy wzór dany rekurencyjnie dla ciągu B N.
No to zróbmy jeszcze sobie ten ostatni, najtrudniejszy przykład C. Mamy tutaj, że przepiszę może to, że C n to jest pięć do potęgi n tej razy jeszcze n silnia. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest silnia, to jest po prostu zapis iloczynu liczb od jeden do n. Czyli n silnia to jest jeden razy dwa razy trzy razy cztery razy i tak dalej, aż do razy n. Gdybyśmy mieli na przykład sześć silnia, no to to jest jeden razy dwa razy trzy razy cztery razy pięć razy sześć. Po prostu taki iloczyn. No i jak tutaj wyznaczyć wzór rekurencyjny tego ciągu? No tak samo jak poprzednio. Piszemy wzór na C n plus jeden, że to jest pięć do potęgi n plus jeden razy. Znowu zamiast n to n plus jeden silnia i to się równa. Chcemy tutaj wyłuskać wzór na C n, czyli taki napis. Czyli z pięć do n plus jeden kradniemy jedną piątkę. Mamy pięć razy pięć do n tej już razy, a silnie n plus jeden wyrazów możemy zapisać tak, że to jest n silnia razy wyraz kolejny, czyli n plus pierwszy. Czyli mamy tutaj tak, pięć razy n plus jeden razy pięć do n tej razy n silnia. pięć do n tej razy n silnia. No i to wyrażenie, które mamy tutaj, to jest nasze C n. Czyli ostatecznie możemy napisać, że mamy pięć razy n plus jeden razy C n. No i jeszcze musimy wyliczyć pierwszy wyraz. C jeden to się równa pięć do pierwszej to jest pięć razy jeden silnia, czyli razy jeden, czyli po prostu pięć. No i mamy wzór rekurencyjny naszego ciągu. Wyraz pierwszy określony i przepis na wyraz n plus pierwszy, który jest tutaj. Także generalnie to też nie jest jakaś bardzo trudna sprawa wyznaczyć wzór rekurencyjny z ciągu danego w postaci ogólnej. Myślę, że na poziomie podstawowym takiego polecenia nie powinno być, ale jako że nie jest to jakieś takie aż bardzo trudne, to też chciałem pokazać, jak to w razie czego możecie zrobić. Natomiast te wszystkie inne operacje na ciągach danych rekurencyjnie sobie wyżej przećwiczyliśmy, które mogą pojawić się na poziomie podstawowym. Nawet to określanie monotoniczności czy wzoru ogólnego, tak jak w zadaniu szóstym oraz siódmym, to też jest takie troszeczkę trudniejsze. Myślę, że na maturze podstawowej czegoś takiego nie powinno być, ale przerobiliśmy na wszelki wypadek, żebyście wiedzieli, jak sobie radzić w takiej sytuacji, gdyby jednak się pojawiło. Myślę, że jednak jeżeli się pojawi jakieś zadanie, to bardziej na zasadzie tych pierwszych kilku zadań, gdzie musimy wyliczyć któryś wyraz ciągu określonego rekurencyjnie, ewentualnie obliczyć sumę kilku początkowych wyrazów, co tak naprawdę sprowadza się do wyliczenia tych wyrazów i wysumowania ich. No i właściwie tyle. To badanie monotoniczności, o, albo coś takiego też może się pojawić, wyglądające na pozór na dosyć skomplikowane, ale po wypisaniu kolejnych wyrazów ciągu wcale takie nie jest. Także raczej takich zadań spodziewałbym się na maturze na poziomie podstawowym, ale tutaj omówiliśmy sobie też takie trochę trudniejsze przypadki, żebyście byli przygotowani na różne okoliczności. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę powodzenia w nauce i do usłyszenia.